Cześć, nazywam się Łukasz Piątek, jestem audytorem zakładowej kontroli produkcji według normy EN 1090 część pierwsza w jednostce certyfikującej. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć, jaki najgorszy możliwy i najbardziej kosztowny błąd możesz popełnić jako początkujący wytwórca stalowych konstrukcji budowlanych. Ale żeby nie zanudzać, wyjaśnię to na takim przykładzie. Powiedzmy, że z zapytaniem ofertowym zgłasza się do mnie duża korporacja budowlana. Przyjmijmy, że jest to firma Budimem. I ta firma Budimem chce, żebyśmy wyprodukowali 100 ton konstrukcji, podestów i barierek. Myślę sobie, świetna szansa biznesowa na wybicie się i szybki zarobek. Podesty i barierki, najprostsza rzecz, jaką mogę zrobić. Czego zaczynam? Od wyceny, tak? I liczę. Mam podać cenę za kilogram konstrukcji, więc przyjmuję sobie. Po pierwsze, muszę zakupić materiał do wyprodukowania tej konstrukcji. Przyjmuję w przybliżeniu 3 zł za kilogram. Do tego dorzucam swoje koszty produkcji. W uproszczeniu przyjmijmy, że to będzie kolejne 3 zł, czyli to jest robocizna i tyle, ile muszę zapłacić ludziom, jakieś tam materiały, 3 zł za kilogram. Teraz firma Budimem chce tą konstrukcję mieć ocynkowaną. W przybliżeniu przyjmijmy jest, że kolejne 2 zł. Tu mamy materiał, robocizna i ocynk. Do ocynkowni jeszcze trzeba zawieźć, trzeba przywieźć i tak dalej. Jeszcze jakieś tam dodatkowe zmienne, powiedzmy, że kolejne 50 groszy. Jakieś dodatkowe, nieprzewidywalne rzeczy dojdą. Ok, więc szacuję, zliczam to. Wychodzi mi, że mogę to wyprodukować 8,50 zł za kilogram. I to są koszty produkcji, więc na ofercie muszę jeszcze przyjąć jakąś marżę, jakiś swój zarobek. Dla uproszczenia składam ofertę 10 zł za kilogram. I taką ofertę składam firmie Budimem. Budimem akceptuje naszą ofertę, więc bierzemy się za produkcję. 100 ton to powinno mi zająć jakieś 3 miesiące. Po tych 3 miesiącach mogę zaprosić przedstawicieli firmy Budimem, aby odebrali gotową konstrukcję. No i przychodzi dzień odbioru. Konstrukcja leży gotowa do odebrania.
Nie liczyłem tutaj kosztów transportu, ponieważ firma Budimem sama sobie miała odebrać ten transport i co? Przychodzą do nas w pierwszej kolejności. To co? Poprosimy certyfikaty firmy, poprosimy deklarację właściwości użytkowych, oznakowanie CE, atesty materiałowe, plany spawania, technologię spawania i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie mogę tylko rozłożyć ręce. Wyprodukowałem, ale ja tych papierów nie mam. Ja się skupiałem na produkcji, a nie na produkcji rzeczywiście fizycznego produktu, a nie na produkcji papieru. Cóż mogę zrobić tutaj? Według prawa budowlanego ta moja konstrukcja nadaje się na złom, na zezłomowanie, czyli w najlepszym przypadku mogę wziąć jakieś mogę odzyskać złotówkę za kilogram, czyli zamiast zarobić bańkę, oddaję to za 100 tysięcy. Ale firma Budimem wychodzi nam z pomocną dłonią i oni oferują nam taką propozycję. My to weźmiemy, ale za 60% ceny początkowej, czyli nie za 10 zł za kilogram, a za 6 zł. I z tego mi wychodzą takie rachunki. Miałem zarobić bańkę. To miał być mój przychód netto. Po odjęciu kosztów, czyli 850 tysięcy złotych kosztów wyprodukowania, zostaje mi 150 tysięcy złotych zysk. Na 3 miesiące to bardzo fajny dochód, bo 50 tysięcy miesięcznie. No ale cóż z tego się zrobiło nagle? 60% z ceny początkowej z 10 zł, czyli mam 600 tysięcy. 850 tysięcy koszty produkcji, 600 tysięcy dostaję w końcowym rozrachunku, a więc rachunek po całości to jest minus 250, minus ćwierć bańki, jestem w plecy. Mogę zamykać firmę. To jest przykład z mojej pracy zawodowej, nie jest do końca zmyślony. Zmieniłem troszkę tylko tutaj cyferki, żeby lepiej to zobrazować. Ale jak uniknąć tak kosztownych błędów? Po pierwsze, zacznij planować. Zawsze trzeba sprawdzić, jakie są wymagania prawne, jakie są normy zharmonizowane, według których powinienem to wyprodukować i jakie są wymagania w specyfikacji technicznej. Od tego powinienem zacząć. Jak to zrobić? Proste. Można wziąć rozporządzenie 305 na 2011 i zacząć czytać. Później wziąć wykaz norm zharmonizowanych, wziąć te normy, przeczytać normy i robić według norm. Ale jeśli nie masz czasu na studiowanie przepisów i norm, Kup u nas szkolenie pełnomocnika zakładowej kontroli produkcji. Przeprowadzimy Cię tam przez gąszcz przepisów prawnych i normy. Nauczymy Cię korzystać z tych norm i powiemy, z jakich przepisów powinieneś korzystać i na co uważać, żeby nie ponieść tak dużych strat finansowych.